Dzień dobry, tematem tego filmu jest kopiowanie biblioteki lokomotyw pomiędzy dwoma myszami Roco. Ja akurat mam tutaj dzięki sponsorowi, panu Waldkowi ze Szczecina, mam pełen zestaw sterowania Z dwadzieścia jeden z routerem, z myszką z tradycyjną multiMaus czerwoną na kabelku oraz myszką zupełnie nową czarną bezprzewodową. Włączam mysz bezprzewodową. Poczekajmy chwilę, aż na tej myszy pojawi się jakiś napis, tak? Pojawiło się zapytanie, czy chcemy nową lokomotywę. Ja sprawdzam, tutaj nie ma w tej chwili żadnej w ogóle lokomotywy wpisanej do tej myszy, natomiast to, co ja chciałbym zrobić, to skopiować którąś z istniejących lokomotyw w, z myszy czerwonej, tak żeby obie myszy znały te same lokomotywy, żeby mogły nimi sterować. W tym celu na myszy, która nie ma wpisanej biblioteki lokomotyw, trzymam klawisz menu tak długo, aż coś się stanie. Otóż stało się, pojawia się menu. W tym menu trzeba wybrać y, po prostu y, za pomocą strzałek i, i przycisku OK. Należy wybrać, że będziemy odbierać nadawane skądś y, dane na temat lokomotyw, czyli receive. Po angielsku ta mysz ma angielskie menu, nie ma niestety polskiego. Wciskam OK. Mysz teraz czeka. Na drugiej myszy również wciskam menu. Tak długo, aż coś się będzie działo. Czekam, czekam, czekam. Pojawia się również menu i tutaj będzie z kolei trzeba wpisać nadawanie. Proszę teraz spojrzeć, jak zatwierdzę OK, co stanie się na, o, o, z obiema myszami. Tak, na, czarna czeka cały czas, jest napisane receive, na czerwonej nadawanie i czeka na OK. Ja teraz wciskam OK na czerwonej. I proszę spojrzeć, szybciutko mu poszło, już wpisał lokomotywy do myszy czarnej. Są obie takie same jak w tej czerwonej, mogę sprawdzić, tak. W czerwonej mam lokomotywy P K P C, tak, w czarnej również ona jest. I lokomotywę S B B C w czarnej myszy również ta lokomotywa się znalazła. I co teraz mogę zrobić? No teraz mogę na przykład za pomocą tej czarnej myszy sterować również lokomotywami. Proszę bardzo, kręcę pokrętłem, lokomotywa jedzie. Wybieram drugą, wybieram drugą lokomotywę, tak, P K P C i kręcę pokrętłem, ona też jedzie. To właśnie chciałem osiągnąć. Chciałem, żeby obie te myszy miały dokładnie tą samą bibliotekę lokomotyw. Dzięki temu, mając wiele myszy, wystarczy, że wpiszę nową lokomotywę tylko do jednej z nich i za pomocą tego bardzo pożytecznego triku w menu mogę skopiować całą bibliotekę do drugiej myszy. Chciałbym w tym miejscu podziękować jeszcze raz sponsorowi całego tego sprzętu, obu myszy, obu lokomotyw i systemu sterowania Z dwadzieścia jeden wraz z kablami, panu Waldkowi ze Szczecina. Dziękuję bardzo, do usłyszenia w następnym filmie.